Nowy rzecznik, stare zwyczaje. Rząd Donalda Tuska wciąż nie potrafi komunikować się z narodem. I o zamachu na Wołodymyra Zełenskiego planowanego w Rzeszowie Polacy dowiedzieli się od Ukraińców, a nie od swoich. Trudno na taką politykę informacyjną tak po prostu machnąć szłapką. Ekspres Plus, Rafał Patyra, ruszamy.
trzy i pół miliona złotych w różnych walutach w mieszkaniu Stefana Eł, jednego z urzędników Rafała Trzaskowskiego. Gazeta Polska Codziennie podała, że część pieniędzy mogła pochodzić z łapówek. Awantura w jednym ze sklepów w Tarnowcu w województwie małopolskim była tylko wstępem do rodzinnego dramatu. Policjanci zatrzymali mężczyznę, który skrywał tragiczną tajemnicę. Śląscy policjanci zatrzymali pięć osób podejrzanych o udział w mafii śmieciowej. Grupa przestępcza miała zajmować się nielegalnym składowaniem niebezpiecznych odpadów. W Ekspresie Republiki zerkamy także na ciekawostki. Ta historia z meczu baseballa w Stanach Zjednoczonych udowadnia, że gdzie dwóch się bije, tam nikt nie korzysta.
Wielki majątek miejskiego urzędnika. Służby zabezpieczyły ponad trzy i pół miliona złotych w gotówce w różnych walutach w mieszkaniu jednego z dyrektorów podległych Rafałowi Trzaskowskiemu na stołecznym Targówku. Jak informuje Gazeta Polska Codziennie, część tych środków mogła pochodzić z łapówek. Szokujących doniesień o ludziach związanych z Platformą Obywatelską jest więcej.
To może być największy skandal korupcyjny w warszawskim samorządzie w ostatnich latach.
Według śledczych w okresie styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego, grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego urzędnicy Zakładu Gospodarowania Nieruchomościami dzielnicy Targówek mieli przyjąć łapówki opiewające na co najmniej czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jednocześnie mieli mieć obiecane dwa razy tyle, ponad milion złotych. Głównym podejrzanym jest Stefan Eł, wieloletni dyrektor Zarządu Gospodarowania Nieruchomościami dzielnicy Targówek.
W czasie przeszukania mieszkania mężczyzny zabezpieczono między innymi dowody mogące świadczyć o nieprawidłowościach przy rozliczaniu środków publicznych. Afer w środowisku koalicji trzynastego grudnia jest więcej. Były działacz suwalskiej Platformy Obywatelskiej oskarża swoich byłych politycznych przyjaciół o nielegalne finansowanie kampanii wyborczej.
dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy pan poseł Niedźwiecki miał szybciej materiały wyborcze niż Komitet Krajowy. W jaki sposób to zrobili, że niby jest to legalne, jeśli to było przed listą kandydatów?
O swoje finansowanie na pewno nie martwi się Hanna Zdanowska. Prezydent Łodzi została przyłapana z torebką wartą ponad dziesięć tysięcy złotych i to po przecenie, co można przeczytać w portalu Blask Online.
Kiedy łodzianie psioczą na dziurawe drogi, a miejskie inwestycje często kończą się na etapie kolorowych wizualizacji, prezydent Hanna Zdanowska pokazuje się z luksusową torebką, wartą więcej niż pensja większości mieszkańców miasta.
Tak jak za komuny, gdy robotnicy pili szampana ustami swoich przedstawicieli.
Wstrząsające zdarzenie w Tarnowcu, niedaleko Tarnowa. Jeden z mieszkańców awanturował się w sklepie i niszczył samochody na pobliskim parkingu. A to dopiero początek historii. Bo w domu policja odnalazła ciało jego matki.
Do dramatycznego zdarzenia doszło dziś rano. Policja otrzymała zgłoszenie o mężczyźnie awanturującym się w sklepie i przed nim. Był bardzo agresywny i niszczył mienie. Używał do tego między innymi gaśnicy. Według funkcjonariuszy mężczyzna zachowywał się nielogicznie i był bardzo pobudzony. Po zatrzymaniu przez policję okazało się, że sprawa jest dużo bardziej skomplikowana. W domu mężczyzny znaleziono bowiem ciało jego osiemdziesięciodziewięcioletniej matki. Policja bada, czy mężczyzna miał związek z jej śmiercią. Na razie nie wiadomo, co było powodem jego zachowania. Tragiczny bilans wypadków na polskich drogach podczas długiego weekendu. Doszło aż do trzystu czterdziestu wypadków, w których zginęło dwadzieścia jeden osób, a ponad czterysta zostało rannych. W Przypkówku w Zachodniopomorskim zderzyło się pięć pojazdów, trzy samochody osobowe, bus oraz dostawczak. Jedna osoba zginęła, a cztery osoby trafiły do szpitala. Na miejscu działało dziewięć zastępów Straży Pożarnej, pogotowie i policja. Do drugiego tragicznego wypadku doszło w Krasowej w Opolskiem, gdzie zderzyły się dwie osobówki. Zginęły dwie kobiety, a pięć osób zostało rannych. Według policji sześćdziesięcioośmioletnia kierująca nie ustąpiła pierwszeństwa i doprowadziła do zdarzenia. Policjanci ze Śląska zatrzymali pięć osób podejrzanych o udział w grupie przestępczej zajmującej się nielegalnym składowaniem niebezpiecznych odpadów. Działania były częścią dużego śledztwa, w którym zarzuty usłyszało już sto pięć osób. Podejrzani wynajmowali hale magazynowe, gdzie porzucali odpady zagrażające środowisku, łamiąc przepisy i unikając kontaktu z właścicielami hal. Jeden z zatrzymanych jest również podejrzany o groźby i kradzież samochodu. W czasie akcji policja zabezpieczyła między innymi broń, amunicję, dokumenty i ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz inne waluty. Za popełnione przestępstwa grozi im po piętnaście lat więzienia.
Kto by nie chciał być strażakiem, a z plusem da się to zrobić. Z kamerą i sikawką staniemy do strażackich zawodów. Zaprosimy także do kin na film o strażacko brzmiącym tytule Niech płonie. No to ognia!
Ogromne pożary lasów na greckiej wyspie Chios na Morzu Egejskim. W akcji gaśniczej biorą udział śmigłowce i jednostki strażackie sprowadzone z innych części kraju. Trwa ewakuacja mieszkańców. W trakcie ćwiczeń Baltops dwa tysiące dwadzieścia pięć, które cyklicznie odbywają się na Morzu Bałtyckim, zabrakło kawy, a konkretnie na łodzi podwodnej należącej do szwedzkich marynarzy. W Ekspresie Plus sprawdzimy, czy udało się zażegnać kawowy kryzys. W oczach każdego dziecka są superbohaterami. Dziś swoje święto obchodzą tatusiowie. Z tej okazji nasza reporterka zebrała dla nich garść najlepszych życzeń.
Kolejny bestialski atak na Kijów. Pod osłoną nocy Rosjanie znowu ostrzelali stolicę Ukrainy. Ofiarami padli bezbronni cywile.
Rosja wystrzeliła w kierunku Ukrainy ponad trzysta pięćdziesiąt dronów, pocisków balistycznych i pocisków manewrujących. Nocny atak zabił co najmniej dziesięciu cywilów. W samym Kijowie śmierć poniosło siedem osób. Po nocnych atakach od rana trwała akcja ratunkowa pod gruzami zawalonego bloku. Obrona powietrzna Ukrainy przechwyciła dużą część dronów, zanim zdążyły spowodować zniszczenia. A to już Grecja i szalejący od wczoraj pożar na wyspie Chios. Akcji ratowniczej nie ułatwia porywisty wiatr, który podsyca ogień. Dziś do akcji zaangażowano ponad stu siedemdziesięciu dodatkowych strażaków. Ekipę wspomaga jedenaście samolotów. Na wyspie brakuje prądu. Ewakuowano setki mieszkańców. Władze podejrzewają, że ogień mógł zostać celowo wzniecony przez człowieka.
Dzień Ojca. To święto nie ma hymnu ani flagi. Nie jest tak popularne jak Dzień Matki. Słowem, ojciec nie ma łatwo, bo tata to najczęściej bohater, ale bez fleszy. Z takim podejściem radzi sobie jednak po męsku.
Tata to nie ten, który przytula, kiedy boli, to raczej ten, który sprawdza, czy jeszcze żyjesz. Czasami mówi: wstawaj, nic ci nie jest, a potem w milczeniu przygląda się, czy jednak nie trzeba przykleić plasterka. Jego miłość nie przychodzi w słowach, tylko w czynach. Ojciec to też człowiek, który zna wartość ciszy, ale jest obecny i niezastąpiony. To on naprawia rzeczy bez instrukcji i uważa, że mapa papierowa jest lepsza od G P S a. To dzień bohatera, który bez wysiłku potrafi otworzyć słoik.
Tata jest bohaterem chyba każdego domu, w końcu kto jak nie on załatwi wszystkie sprawy.
O Dzień Ojca nie mogłam nie zapytać moich redakcyjnych kolegów, czego sobie życzą.
Żeby każdego dnia być najszczęśliwszym, najdumniejszym tatusiem ze swoich dzieci, żeby te dzieci zawsze nam dawały powody do tego, żeby je kochać, wspierać, szanować.
Aniu, a czego możemy życzyć naszym tatom?
Przede wszystkim zdrowia, pociechy z dzieci, żeby mogli jak najdłużej celebrować z nami te święta i takiego spełnienia, ale też przede wszystkim, żebyśmy mogli wspólnie spędzać czas, bo czas jest najważniejszy.
A nawet dorośli pytają ojców o radę.
Tatę zawsze pytam o dwie rady. Jak być dobrym człowiekiem, jak wkręcić żarówkę.
Ja pytam swojego tatę, jak prawidłowo zamontować gniazdko w domu albo rozliczyć P I T. On to wie, ale właśnie w tym cały urok święta. Nie w prezentach, ale w tym, że ojcostwo to często robota po cichu, bez fajerwerków. Dlatego proszę o radę jest więcej warte niż kolejna paczka śrubek. Chociaż śrubki też się przydadzą.
Przydadzą, a jakże. Ojciec, co w dniu jego święta warto przypomnieć, często jest także jak strażak gaszący domowe pożary. Ale bywa także odwrotnie, czyli to strażacy bywają ojcami. Żeby stanąć na wysokości zadania, muszą dużo ćwiczyć. Dlatego strażacy z Podlasia jak po ogień rzucili się w wir rywalizacji o medal sześćsetlecia Tykocina. Dostali dużo braw i życzeń, a sami odwzajemnili się wodą, która lała się strumieniami.
Każda drużyna składała się z kilku strażaków rozstawionych wokół stadionu. Zawodnicy musieli między innymi podłączyć wąż, przebiec slalom, pokonać ściankę i ponownie podłączyć wąż. Liczył się czas i precyzja wykonania każdego zadania. Za źle wykonane doliczano pięć punktów karnych. Zawody w Tykocinie wygrali strażacy z Rzędzian. Najszybciej i najlepiej zaliczyli wszystkie konkurencje. Bez lania wody informujemy, że zajęło im to mniej niż minutę. Aromatyczna kawa. Wszyscy kawosze wiedzą, że bez niej ani rusz. Niedobór kawy utrudnia koncentrację, więc bez co najmniej jednej filiżanki nie ma mowy o rozpoczęciu pracy. Na morzu obowiązują te same zasady co na lądzie. Podczas niedawnych manewrów morskich Baltops doszło do akcji ratunkowej, której nawet najlepsi szkoleniowcy nie mieli w planach. Na pokładzie szwedzkiej łodzi załodze zabrakło kawy. Z pomocą ruszyli Brytyjczycy. W szczelnie zamkniętej wodoodpornej torbie na szwedzką łódź dotarła kawa w zestawie z ciasteczkami. Nawet taka błaha sprawa pokazała, jak ważna jest sojusznicza kawowa solidarność. W łódzkim zoo życie płynie spokojnie i smakowicie. Zamieszkuje tam Ofelia, rudzielec na diecie liściastej. Pandka została przyłapana na radosnym wcinaniu. Ta słodka futrzana buzia to prawdziwa maszyna do przetwarzania chlorofilu. Jej plan dietetyczny, może monotematyczny, ale wszystkim na diecie dobrze znany. Godzina dziewiąta, liść dziesiąta, liść jedenasta, liść. I tak do wieczora. Można by odnieść wrażenie, że pandka wcina ile wlezie, ale na mikrofon nie dała się nabrać i komentarza w tej sprawie również brak. Mniam, mniam.
I jak tu takiemu dać z liścia? Na filmach z jego udziałem wychowało się już kilka pokoleń. Zdzisław Maklakiewicz, jeden z najbardziej znanych polskich aktorów dwudziestego wieku, stworzył barwne i niezapomniane kreacje w takich produkcjach jak Rejs w niebowzięci czy też Nie ma mocnych. Te i wiele innych filmów zobaczymy na ósmym festiwalu filmowym Maklaka w Konstancinie pod Warszawą.
Czy solo, czy w duecie z Janem Himilsbachem tworzył takie kreacje, które bawiły i zapadały w pamięć na zawsze. Zdzisław Maklakiewicz był jedyny w swoim rodzaju, a jego twórczość i osiągnięcia upamiętnia właśnie Festiwal Maklaka. W programie zaplanowano projekcje filmowe przypominające jego największe role, a także spotkania z twórcami i aktorami, między innymi z Markiem Koterskim, Robertem Więckiewiczem i Adamem Woronowiczem. Festiwal odbędzie się od piątku do niedzieli w Konstancińskim Domu Kultury.
El dia del seu aniversari.
Em feia falta que felicitessis a l'Alba.
Podobno z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu, a jeśli w domku letniskowym w hiszpańskiej Costa Brava spotkają się osoby, które dawno się nie widziały i są zwaśnione, do wybuchu negatywnych emocji może dojść w każdej chwili. To właśnie o takiej rodzinie opowiada hiszpański komediodramat Niech płonie. Kłótnie, mocne słowa, żale i pretensje z przeszłości. Te rany szybko się nie zagoją. W roli głównej Emma Villarasau. Film trafi do polskich kin czwartego lipca. Świat się zmienia, moda i trendy też, a hip-hop nadal jest na topie. Ten gatunek muzyczny ma fanów w całej Polsce, a wielu z nich co roku bawi się na Emi Festiwalu w Emilianowie pod Kaliszem. Organizowana od dwóch lat impreza łączy i wyzwala pozytywne emocje. W tym roku wystąpią między innymi Jan Rapowanie, Bambi, Sobel, Reto i Szpaku. Festiwal odbędzie się od szesnastego do siedemnastego sierpnia.
Tydzień w pogodzie zapowiada się bardzo ciepły, ale niespokojny. Zadbają o to lokalne burze. Temperatury będą przekraczać trzydzieści stopni, no w końcu to już lato. Środa czeka nas umiarkowanie ciepła, przynajmniej na północnym wschodzie, gdzie będzie zaledwie dwadzieścia stopni i mogą pojawić się burze i przelotne opady deszczu. Na południowym zachodzie temperatura wzrośnie do dwudziestu siedmiu stopni przy zmiennym zachmurzeniu i lokalnych przejaśnieniach. W czwartek wszędzie zrobi się gorąco, a najbardziej na zachodzie, tam nawet trzydzieści dwa stopnie, ale w pakiecie pogoda dołączy burze i intensywne opady. Spokojniej w centrum i na południowym wschodzie. Temperatura sięgnie tam dwudziestu ośmiu stopni, a słońca będzie w bród. Piątek już bez burzowej aury, choć w centrum i na wschodzie możliwy będzie drobny, przelotny deszcz. I warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Marzenia o Mistrzostwie Polski doczekali koszykarze Legii Warszawa. W decydującym siódmym meczu finałów Orlen Basket Ligi Zieloni Kanonierzy pokonali Start Lublin dziewięćdziesiąt dwa do osiemdziesięciu dwóch. Na upragniony tytuł czekali blisko sześć dekad.
Od początku meczu obie drużyny toczyły bój punkt za punkt. Po trzech kwartach Legia Warszawa prowadziła ze Startem Lublin zaledwie trzema oczkami i kwestia tytułu pozostawała otwarta. W ostatnich minutach czwartej odsłony stołeczni podkręcili tempo i uciekli na osiem oczek. Dowieźli przewagę do końcowej syreny i historyczny tytuł stał się faktem. Dla Legii to ósme mistrzostwo w historii i zarazem pierwsze od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Zieloni kanonierzy zapewnili sobie prawo gry w fazie grupowej Ligi Mistrzów. A teraz koszykówka w nieco innej odsłonie, w dodatku z udziałem reprezentantek Polski. W Mongolii rozpoczęły się Mistrzostwa Świata Kobiet w koszykówce trzy na trzy. Biało-czerwone mają za sobą dwa mecze, jeden przegrany, jeden wygrany. Nasze zawodniczki uległy Australijkom osiemnaście do dwudziestu jeden, następnie zdeklasowały reprezentantki Madagaskaru dwadzieścia jeden do trzynastu i pozostały w grze o awans do fazy pucharowej. W środę zmierzą się z Chinkami i Włoszkami.
Sport jest pełen emocji. Zdarza się, że te złe czasem biorą górę. Do niemałej awantury doszło po meczu Marii Sakkari z Julią Putincewą. Zwyciężyła Greczynka, a rywalka podziękowała triumfatorce w dość niewybredny sposób. Maria Sakkari odpowiedziała, że Julia Putincewa musi zachowywać się jak człowiek, na co Kazaszka wyrzuciła z siebie określenia znane z filmu Miś, Motyla Noga i Kurcze Pióro. Greczynka odwinęła się słowami „Nikt cię nie lubi” i Kazaszka zeszła przy akompaniamencie gwizdów. Baseball. Sport, w którym o piłkę walczą nie tylko zawodnicy. Okazuje się, że taka piłka jest marzeniem na wagę złota niejednego kibica. W meczu Los Angeles Dodgers z Washington Nationals zarówno jeden z fanów, jak i Shohei Ohtani musieli obejść się smakiem. Ach, zabrakło tak niewiele. Bliski szczęścia był również jeden z młodych kibiców. Już miał piłkę na rękawicy, ale jak widać chwycenie jej to nie lada sztuka. Cóż, może następnym razem się uda.
No może. Mądrość podobno przychodzi z wiekiem, ale bywa i tak, że przychodzi sam wiek. Do takiej refleksji skłaniają kolejne wynurzenia Daniela Olbrychskiego. Aktor, który wykreował przecież dziesiątki znakomitych ról, rozmienia teraz wizerunek na drobne. Rola zwykłego obywatela Polaka wyszła mu ze wszystkich ról najgorzej.
Dziesięć lat temu yy, Andrzej Duda wygrał minimalnie i chodzi mi po głowie, że wygrał głosami polskich faszystów, ponieważ w pierwszej turze zarzucił panu Komorowskiemu, że nie jest patriotą, ponieważ przepraszał za Jedwabne. I tak. Ten haniebny zarzut spowodował, przypuszczam, gremialne głosowanie bardzo brzydkich, szpetnych ludzi na niego. Mhm. Wręcz polskich nacjonalistów i faszystów.
No, po wysłuchaniu tych mądrości chyba jednak warto zmodyfikować morał o mądrości. Bardziej trafnie byłoby powiedzieć, że mądrość owszem przychodzi z wiekiem, ale czasem jest to wieko od trumny. Ciszej nad tą trumną. Głośno zrobi się za to po programie dzisiaj, bo tematy spokojnie usiedzieć w miejscu nie pozwolą.
Coraz więcej nielegalnych imigrantów na ulicach polskich miast. Demokracja warcząca próbuje unieważnić wybory prezydenckie. Dzień Ojca. Co warto wiedzieć o tym wyjątkowym święcie?
A co warto wiedzieć o antenie Republiki? No, że zaraz zdominuje ją Ewa Bugała. Łączymy się z Ewą. Ewo, witaj. Kogo będziesz gościć? Jakie wątki poruszycie?
Cześć Rafał, miło Ciebie widzieć i słyszeć. Dzisiaj będzie poseł Konfederacji Przemysław Wipler. Ja przypomnę, że jest prawnikiem, a o tym prawie dzisiaj będzie bardzo dużo, bo zaznaczę, że pamiętajmy o tym, że politycy koalicji rządzącej domagają się ponownego przeliczenia głosów w wyborach prezydenckich i to jest taki temat główny ostatnich dni, więc o tym na pewno będziemy rozmawiać. Są nawet tacy, którzy są przeciwni temu zaprzysiężeniu Prezydenta, więc będzie ciekawie. Proszę zostać z nami od razu po ekspresie, bez reklam. Zaczynamy.
Ewa Bugała, wszystko jasne. Zapraszamy gorąco. Start, jak Państwo słyszeli, już za chwilę, a Ekspres wraca jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.